Cześć, tu z tej strony Mateusz Mti Pluta. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj powiemy sobie akurat o filmach, których lubię i których nie lubię. Nie lubię tych nowych. Dlaczego? A to dlatego, że nie przepadam za nowymi filmami. Lubię tylko polskie i polskie seriale. Takie, można powiedzieć, komunistyczne, PRL-owskie, za PRL-u. Na przykład jak Jerzego Gruzy, 40-latek, Alternatywy, Zmiennicy, z polskich jeszcze seriali takich starszych Janosik, Stawka większa niż życie, który oczywiście grał Stanisław Mikulski, ale oczywiście nie żyje, no szkoda. Zmiennicy, 40-latek, Stawka większa niż życie, Stawiam na Tolka Banana, też nawet jest. Chociaż nie oglądałem tego nigdy, ale obejrzę. Alternatywy, 40-latek, Zmiennicy to są właśnie takie moje ulubione polskie seriale PRL-u, ale nie lubię tych nowszych. Nie lubię tych nowszych, ale lubię te polskie, na przykład historyczne filmy, na przykład wyreżyserowany film polski, taki stary już przez Jerzego Hoffmana. Oczywiście główną rolę grał Daniel Olbrychski jako rolę Andrzeja Kmicica w filmie Potop. Lubię historyczny film Potop. No i jeszcze Pan Włodyjowski i Ogniem Mieczem. To takie też filmy, które bardzo lubię. A, no i film bardzo stary, już stary. Na pewno wszyscy go dobrze znacie, można się przy nim popłakać. Znachor. To też jeden z moich ulubionych filmów, których bardzo lubię oglądać i też się zalicza do moich ulubionych filmów. Ale no, jak mówię, najbardziej to lubię bardziej filmy PRL-owskie. Zmiennicy, 40-latek, Alternatywy, Stawka większa niż życie, Janosik. Tak, i takie inne filmy, które bardzo lubię. Ale jak mówię, nie lubię tych nowych filmów. Jakoś nie przepadają mi, nie lubię tych nowych filmów i za nimi w ogóle nie przepadam. Jakoś tak nie mam do nich sentymentu za bardzo. A, no i lubię sport. Moim ulubionym sportem to jest oczywiście samochodowe, motorsport, F1. Ulubiony mój zespół Williams, Rokit Williams Racing. Szefowa moja ulubiona z Williamsa to jest Clarie Williams. Z zespołu Williams George Russell, no i polski mój ulubiony kierowca, przez wszystkich Was dobrze znany, którego oczywiście może lubicie, niektórzy nie lubią, może lubią, Robert Kubica. Akurat mam wszystkie jego zdjęcia z dzieciństwa, z kartingu, z jego tych, mam wszystkie jego zapisane w pendrive'ie. To Wam pokażę na albumie, na następnym filmiku Mateuszem Tej Pluta, ale to wkrótce, to jeszcze.
Z Williamsa George'a Russella lubię, z szefową z ekipy Williamsa Clary Williams, polski kierowca Robert Kubica, którego lubię, i jeszcze taki Brytyjczyk Lewis Hamilton, na pewno też wszystkich Was dobrze znany. W ogóle lubię sport F1 i w ogóle i samochody i w ogóle interesuję się tym, chociaż nie będę prowadził, ale interesować się mogę i poczytać gazety też mogę. Filmy polskie PRL-owskie lubię, seriale PRL-owskie i sport w F1 i inne rzeczy, które bardzo lubię. Ale jak mówię, nie lubię nowych filmów. Nie mam do nich sentymentu, tak jak mówiłem. Dobrze, to by było na tyle. Subskrybujcie kanał Mateusz Mti Pluta, lajkujcie, bądźcie na bieżąco z moimi filmami. Wkrótce będzie właśnie, tak jak mówiłem, pokazanie Wam zdjęć z dzieciństwa. Znaczy, oczywiście Wam pokażę zdjęcie z dzieciństwa Roberta Kubicy z kartingu, jak zaczynał, jak zaczynał swoją karierę w wyścigach samochodowych w ogóle. To Wam pokażę na albumie, którym będę miał jeszcze to wkrótce, ale to dopiero wkrótce. Subskrybujcie, lajkujcie. Do następnego. Cześć.